Co by pan powiedział trenerowi Brzęczkowi?
No, że dobrze trenuje.
Spalony w piłce nożnej, co to jest?
Nieważne.
Spalony?
Komu to potrzebne?
Pan by nie chciał być trenerem?
Nie, nie chciałbym być trenerem, ja chcę być grzybiarzem.
W kaloszach po lesie, by znaleźć w nim jakiś grzyb.
Kurwa, ja będę na YouTubie, to mnie rozjebie, nie?
No jak to? A to nie może się tak kręcić, to nie jest You Can Dance. Uuu, jabadabadabadu, jabadabadu, ale tu się rozkręciło, ale tu się rozkręciło. Siemanko, cześć, cześć, hej, dzień dobry, witajcie wszyscy kibice w kolejnej piłkarskiej sondzie ulicznej. Tym razem reprezentacja Polski i właśnie o nią będę pytał, ale zajrzyjcie również na kanał Betclic Polska, bo tam więcej materiałów, które u mnie nie zobaczycie. Także łapa w górę, subskrypcja i startujemy! Możesz oglądać i obstawiać mecze piłkarskie w aplikacji Betclic. A co pan uważa na temat gry reprezentacji Polski teraz, jak grają chłopaki?
No dobrze grają, dobrze grają.
Nic by pan nie zmieniał?
Mnie się wydaje, że dobrze, dobrze grają. Dobrze.
Dobrze robią, dobrze, wszystko jest w porządku. Jest git.
Kiedyś słyszałem taką opinię, że trener Brzęczek wprowadził ekstraklasę do reprezentacji Polski.
No, nie podoba się i na pewno przydałoby się zmienić trenera, tak?
Nie.
Polska-Macedonia będzie takie spotkanie. Jak pan uważa, jaki może być wynik w tym meczu?
Nie wiem, najprawdopodobniej remis, tak według mnie.
Będzie ostra gra, bo wiadomo, Macedończycy to są południowcy i nie przebierają w środkach i wolałbym, żeby... No ale Lewandowski jako kapitan powinien
pociągnąć ich do zwycięstwa.
Dokładnie, dokładnie tak.
Myślę, że 3-0.
No to myślę, że się uda wygrać jeszcze. Z Macedonią myślę, że tak.
Jaki będzie wynik według ciebie? Tak na luzie.
O Jezu, 1-0 dla Macedonii.
Co ty gadasz? No dobra, powiedzcie mi, bo Jerzy Brzęczek swojego czasu powiedział na konferencji prasowej, że Zieliński jest naprawdę super graczem, tylko musi mu się coś przestawić w głowie. No jak uważacie, co musi mu się przestawić w głowie, żeby zaczął fajnie grać?
Ja myślę, że to nie jest kwestia drużyny, znaczy drużyny, myślę, że to jest kwestia... To była tak głupia wypowiedź, że może nie będę komentował.
Że to zasługa trenera, może coś nie styka, że No, zawsze lepiej jak styka.
Ale lepiej, żeby stykało.
To ja nie wiem, to on musi przemyśleć sam sobie, co ze sobą zrobić.
Tak samo jak reszta, musiałby się bardziej starać, nie?
Kurde, oni się nie starają po prostu.
No, to chyba tak, no.
Staszek, a ty nie chciałbyś być trenerem?
Nie, nie wydaje mi się.
No bo ty byś się nadał, jak ty mówisz, bo oni wychodzi, że się nie starają chłopaki.
No jak inne reprezentacje wygrywają, to bardziej się starają, nie?
To wyobraź sobie, że idzie tu teraz Brzęczek, ulicą tu sobie idzie i go zatrzymujemy i co byś mu powiedział?
No żeby zmotywował chłopaków, żeby bardziej się starali, nie?
Proste.
Pięknie.
Kurde, mamy to, Stachu.
Piąteczka.
Jak on tak słabo ich trenuje, to co byś im powiedziała?
Że jest ciulem.
No te same słowa bym powiedział, co tutaj panu we wywiadzie. Wręcz przeciwnie, jakbym miał więcej czasu, wsiedli w cztery oczy, moglibyśmy Dokładnie.
pogadać, na spokojnie.
No, że życzę powodzenia, jak najlepiej, jak najlepszych wyników.
Cześć, dobry człowieku i poszedłem dalej.
No ja go zatrzymuję. I co byście powiedzieli Brzęczkowi?
Ominęlibyśmy go.
A ty co byś mu powiedział?
Ja bym na pewno sobie z nim zrobił zdjęcie.
Co to jest spalony w piłce nożnej?
Spalony, no jak ktoś przed bramką piłka podana jest.
Jak się wysunie za ostatniego obrońcę w momencie podania zawodnik.
Spalone?
No.
Nie wiem, jaki temat, bo człowiek może.
Nie no, piłka nożna, bardziej o piłce nożnej.
A, lewa <laughs> spaliła.
Ale jaka lewa? O co chodzi? Ja nie wiem, a wy wiecie? Stachu Staszek?
Dokładnie.
No i petarda. Słuchaj, Stachu Staszek, co to jest spalony? W piłce nożnej, Staszek.
O kurde.
To jest jak zawodnik jest przed tymi, co bronią.
Dzień dobry, co to jest spalony?
Spalony papieros.
Spalony?
Tak.
Jak przed tym są ci z drugiej drużyny.
Spalony w piłce nożnej, co to jest?
Kiedy zawodnik przeciwnej drużyny jest za linią obrony w momencie podania piłki.
A Tomek Hajto, kojarzy pan w ogóle takiego gościa?
To piłkarz. Bramkarz, tak?
No i jest. A na przykład jeszcze mamy Jerzego Brzęczka?
Brzęczek. Też kojarzę. A to nie jest siatkówka? Tak?
Takie trochę podchwytliwe, przyznaję. Zgadza się. Na jakiej pozycji gra Tomek Hajto?
Tomek kto?
Kto?
No, no nie wiem, nie znam.
Skąd? Hajto!
Nie znam, nie znam.
Proszę mi powiedzieć w takim razie, dlaczego Brzęczek powołuje Recę, a nie powołuje Gadochy?
No bo dobrze robi.
Ile mamy punktów teraz w grupie na mistrzostwa, na eliminacjach do Euro? Pamiętasz?
Jeden?
Ta piłkarska sonda już dobiła końca, także jeżeli ona Wam się spodobała, wiecie co zrobić. Łapeczka w górę, subskrypcja. Przypominam, żebyście serdecznie zajrzeli na kanał Betclic Polska, bo tam wiele, wiele więcej tej piłkarskiej sondy, a co za tym idzie, śmiesznych odpowiedzi. Na dziś to wszystko. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia.
Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Oh, won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Oh, won't you rub your